Hello, hi. Good morning. Today we are going to talk about the family. Czyli dzisiaj rozmawiamy o rodzinie. Najpierw wyliczamy sobie członków rodziny. Czyli tak, father, tata, mother, mama, sister, siostra, brother, brat, father and mother, sister and brother, grandmother and grandfather, babcia i dziadzio, grandmother, babcia, grandfather, dziadzio. I uwaga, uwaga, i mówimy, kogo mamy w rodzince. I've got a mother. Ja mam mamę. I've got a father. Mam tatę. I've got a sister. Siostrzyczkę albo dwie. I've got two sisters. I've got a brother. Ja mam braciszka. I've got a grandmother. I've got a grandfather. A teraz uwaga, teraz patrzymy na rodzinkę Piotrusia. Gdzie ten nasz Piotruś? O. This is Peter. To jest Piotruś. This is Peter's family. Rodzina Piotrusia. Piotrusiowa rodzina. Peter's family. This is Peter's mother. Piotrusiowa mama. Peter's father. Piotrusia tatuś. This is Peter's grandmother. Babcia Piotrusia. And Peter's grandfather. Dziadek Piotrusia. This is Peter's sister. Look, Peter has got two sisters, czyli ma dwie siostrzyczki. One sister, the other sister. And this is Peter's brother. Peter's family. Father and mother, sister and brother, grandmother, grandfather. To jeszcze raz robimy. Father, o tak. Father, mother, sister, brother, grandmother and grandfather. Tu cała rodzinka. They all live and help. Mieszkają razem and help one each other. As all family do. Jak wszystkie rodziny, as all families do. Czyli rodzinka mieszka razem i wszyscy sobie pomagają. A teraz bye bye. O rodzince będziemy rozmawiać jeszcze na następnych zajęciach. A jeszcze poprosicie rodziców, żeby wam puścili filmik o rodzince i z piosenką o rodzince. Bye bye, see you!